Witamy w kolejnym odcinku praktycznego poradnika modlitwy. Przypomnę, że tajniki modlitwy odkrywamy wraz z księdzem Maciejem Czaplińskim z parafii Świętej Anny na warszawskim Wilanowie. W ostatnim naszym odcinku mówiliśmy o tym w ogóle, czym jest modlitwa. Troszkę poruszyliśmy temat owoców modlitwy. Dziś porozmawiamy chyba o najbardziej znanej modlitwie wśród chrześcijan, ale i nie tylko, o modlitwie pańskiej, czyli o modlitwie Dokładnie.
Ojcze nasz.
Czym jest modlitwa pańska?
No, często myślimy o modlitwie pańskiej jako o tekście, który nam dał sam Jezus, dlatego stąd ta nazwa modlitwa pańska, czyli Pana Jezusa, modlitwa, którą On nauczył apostołów. Bardzo ciekawy jest tutaj sam kontekst nauczenia tej modlitwy. Ja kiedyś właśnie medytując nad tym fragmentem odkryłem dla siebie tę prawdę, że co było w apostołach, co pchnęło ich do tego, że prosili Chrystusa, naucz nas modlić się. No, co mogło być? To byli pobożni ludzie, tak? Pobożni Żydzi, znali bardzo wiele modlitw, dziesiątki tych modlitw odmawiali w odpowiednim czasie, zachowywali tradycję, tak? A mimo wszystko czuli w tym wszystkim jakiś niedosyt, chcieli czegoś więcej. Widzieli, że modlitwa Jezusa jest czymś więcej niż ta modlitwa, którą praktykują do tej pory. To z tego zrodziło się, z takiego głębokiego pragnienia Chrystusa, którego widzieli modlącego się. Ja miałem kiedyś w seminarium taki obraz, bardzo znany wizerunek właśnie z profilu Chrystusa, który trzyma ręce i modli się. To jest taki obraz, który wtedy właśnie tak wyobrażałem sobie, że to był ten obraz, który mieli przed oczami apostołowie. Widząc to skupienie Chrystusa, modlitwę najprawdopodobniej w ciszy, którą oni nie rozumieli, bo modlitwa żydowska była modlitwą odmawianą półgłosem. Nikt nie modlił, kiedy prorokini Anna przyszła i właśnie mówiła słowa, ale nie wypowiadała ich, to kapłan mówił, odejdź pijana stąd. No bo tak się nie modlił Żyd pobożny. Żyd pobożny wymawiał do Boga słowa, tak? Czyli modlitwa Jezusa, która była modlitwą w jakimś skupieniu, tak? Modlitwą, w której on kontemplował tę obecność Boga w jakiś sposób, no, dla nas nie do pojęcia, przenikając siebie, spotykali się, trwali w tej jedności osób. Właśnie ta modlitwa była wezwaniem do tego, żeby prosić dla nich, była takim natchnieniem, żeby ich nauczył modlić się. Dlatego Myślę, że modlitwę pańską należałoby zobaczyć właśnie jako nie modlitwę do odmawiania paradoksalnie, nie jako wzór kolejnej modlitwy, którą mam odklepać, ale zresztą tak jak powiedzieliśmy, żadna modlitwa nie powinna być klepana, tak? Ale modlitwa, która jest dla nas przykładem, wzorem tego, jak mamy się modlić. Raczej Chrystus pokazuje w niej, co w tej modlitwie jest, co w każdej modlitwie powinno być najważniejsze.
To postarajmy się rozebrać w cudzysłowie tę modlitwę na czynniki pierwsze. Z czego składa się modlitwa Ojcze Nasz? Z jakich części?
Najpierw modlitwa pokazuje nam, przed kim stajemy.
I tu na momencik wejdę w słowo. Pamiętam kiedyś taką konferencję księdza Krzysztofa Wąsa, który właśnie opowiadał o modlitwie pańskiej, o modlitwie Ojcze Nasz i wspomniał o tym, że często to pierwsze słowo, czyli słowo Ojcze, jest dla niektórych ludzi taką bramą, która jest nie do przejścia, bo takim się źle kojarzy słowo ojciec.
Dlatego modlitwa, aby była przeżywana głęboko, dojrzale, aby naprawdę była spotkanie musi być modlitwą, w której staje przed prawdziwym obrazem Boga. A to, co powiedziałeś, bardzo często jest rzeczywiście barierą dla nas jest to, że nie mamy w sobie tego widzenia Boga w sposób prawdziwy. Jest ono gdzieś zdeformowane różnymi naszymi ludzkimi doświadczeniami, ale na szczęście Bóg to doskonale rozumie. Najlepiej to rozumie, tak? Czyli On przyjmuje nas takimi, jakimi przed Nim stajemy w danym momencie, tak? Bóg na tym chce budować, nie?
Pytanie, czy my przyjmujemy Jego takim, jakim jest, prawda?
No właśnie, to może być barierą, ale dla nas na szczęście nie jest dla Boga. Czyli Bóg mimo wszystko gdzieś potrafi, jeżeli modlimy się szczerze, to w nas rodzić ten obraz Boga, on, zrozumienie dla tego, kim jest. To, co jest najważniejsze, czyli to staje przed Bogiem jako Ojcem.
No właśnie, i jaki to jest ojciec?
Tutaj to jest ojciec, który nie jest ziemskim ojcem. I tutaj jest właśnie ten problem obrazu, że często przenosimy obraz naszego ziemskiego ojca, czy po prostu relacji rodzinnych, na Pana Boga. Jest pewne takie obciążenie, które do końca możemy być tego nieuświadomieni, które może nam przeszkadzać w tym przyjęciu Boga jako Ojca. Powinniśmy pamiętać, że to Bóg jest tak naprawdę jedynym Ojcem i każdy z tych ziemskich naszych ojców w mniejszym bądź większym stopniu no, gdzieś próbuje, jest zaproszony w to, żeby uczestniczyć w tym wielkim darze bycia Ojcem, czyli tym, który daje życie.
Bo ojciec to ten, który rodzi. Bóg rodzi nas, rodzi nas duchowo, rodzi nas także i podtrzymując nasze życie. Jest tym, który zaprasza naszych bliskich do tego, żeby właśnie wzięli udział w tym Jego ojcostwie, ale On jest tym, który jest pierwszy. Czyli jeżeli przestawimy tą kolejność i będziemy budowali obraz Boga na podstawie obrazu naszego ziemskiego Ojca, no to właśnie bardzo często będzie to sprawiało, że modlitwa będzie trudniejsza. Będzie czasem właśnie gdzieś prowadziła nas na manowce naszych jakichś rozważań, naszych oczekiwań. Będzie nas zamykała na tą Bożą łaskę, którą Bóg chciałby nam dać.
Rzeczywiście, ale co zrobić w takiej sytuacji, kiedy rzeczywiście mam obraz ojca niezbyt pozytywny, tak to delikatnie nazwijmy, staję do modlitwy i to słowo ojciec wywołuje we mnie same negatywne uczucia. Co możemy zrobić w takiej sytuacji?
Wsłuchać się w Jezusa. Zobaczcie, jaki jest cel przyjścia Chrystusa. On przyszedł nam objawić Ojca. Kto mnie widzi, widzi Ojca. Tak? Czyli On chce pokazać nam, by nas uzdrowić, jaki jest prawdziwy Ojciec, jaki jest Bóg jako Ojciec. I myślę, że tutaj po prostu modlitwa Słowem Bożym, czytanie Pisma Świętego zrodzi w nas, pomoże nam przezwyciężyć ten obraz. Oczywiście też tutaj potrzeba takiej też pracy nad sobą, czasem terapeutycznej też, tak, która mi pomoże odkrywać to, bo mogę mieć tak głębokie zranienia, ale bez Boga, niezależnie od tego, jaką pracę podejmę, tak naprawdę tego w pełni uleczenia i zobaczenia tego obrazu, bo bez tego, co Bóg mi daje, nie osiągnę, nie znajdę.
Gdyby z całego Pisma Świętego wyciąć jedną historię czy jeden fragment, który mówi o Bogu, to pewnie byłaby to przypowieść o synu marnotrawnym, prawda? Tak zwana Ewangelia w Ewangelii.
Tak, dokładnie ten ojciec, który jest bardzo cierpliwy, ojciec, który daje wolność, tak? To, co dzisiaj jest dla nas bardzo ważne, tak? Takie do absurdu posunięta potrzeba wolności, tak? Bóg uszanuje tą wolność, nawet jeżeli ten syn marnotrawny prosi o coś, co jest niegodziwe, bo to ta prośba o pieniądze, tak, które jemu się należą, to jest tak jakby mówić ojcu wprost, no ja chciałbym, żebyś już umarł, tak, bo chciałbym odziedziczyć twoje pieniądze, chciałbym to, co jest dla mnie, więc ojciec ani się nie buntuje, ani nie ruga syna, tylko po prostu mu daje.
Daje mu wolność, ale jednocześnie to, co jest w tej przypowieści bardzo ważne, to to, że ojciec wygląda. On nie traci kontaktu z tym synem. On go daje mu przestrzeń wolności. I tak jest, jak głębiej się zastanowimy, to tak ładnie, dokładnie jest tak w naszym życiu. Przecież wszystko, co się dzieje, dzieje się w tak niezwykłej wolności, w której Bóg zgadza się na to, że będzie przez nas krzyżowany każdego dnia, przez nasze grzechy, ale mimo wszystko nie ogranicza nas w tym. Dlaczego? Dlatego, że ostatecznie to ma prowadzić do miłości. A do miłości nikogo nie trzeba, nie można zmusić. Droga miłości będzie prowadziła czasem właśnie przez manowce jakiegoś słabości, zagubienia. Bóg nam w tym towarzyszy i o tym zapewnia, że nas nie zostawia, ale jednocześnie też daje tę wolność, która pozwoli wybrać Go jako kogoś najważniejszego.
Czyli na początek ważne jest to, żeby stając do modlitwy, pamiętać o tym, przed kim staję na modlitwie, prawda? Czyli mieć świadomość obecności Boga i to Boga, który ma swój obraz, niekoniecznie taki, jak ja mogę nosić w swoim wnętrzu. Pamiętam kiedyś w jednej z książek pewien karmelita bosy napisał takie piękne zdanie, że on kiedy staje do modlitwy, kiedy zaczyna się modlić i często ma mnóstwo rozproszeń, myśli o różnych innych rzeczach, ciężko mu się skupić na modlitwie, to tym, co pomaga mu wracać, jest taka myśl, którą sobie często powtarza. Bóg patrzy na mnie teraz z miłością. Czyli jestem przed Nim, stoję przed Nim, modlę się, ale On jest tym rzeczywiście, który mnie w tym momencie kocha i jest Ojcem, który właśnie, tak jak ksiądz powiedział, często różni się od tego Ojca, którego ja być może w swoim życiu poznałem tutaj na ziemi. Przejdźmy do kolejnych części modlitwy Ojcze Nasz.
Jedną anegdotkę, która myślę wprowadzi nas w dalsze części, o pewnym zakonniku, który żalił się już wiekowym zakonniku, który żalił się swojemu spowiednikowi, że nie może się modlić. No dlaczego nie możesz się modlić? Ten pyta. No, nie mogę się modlić, ojcze, bo kiedy zaczynam modlitwę i wypowiadam słowa Ojcze nasz, to zanim się spostrzegę, to zaczyna się już czas na pracę. Myślę, że to jest też dobry obraz tego, czym powinna być modlitwa. Modlitwa ma być spotkaniem z Bogiem, jeżeli gdzieś ona ma prowadzić właśnie do odkrycia tak naprawdę. Zobaczymy, że w tej modlitwie mam odkryć Boga nawet w tych prośbach, które są związane z moim życiem, jako tego, który się troszczy. Boga, który mnie rodzi do czegoś lepszego, który chce mnie poprowadzić ku rzeczom, które no ja sam nie potrafię sobie wyobrazić, bo ostatecznie chce mnie poprowadzić do tego, żebym stał się Jego dzieckiem.
I to jest niezwykłe w modlitwie, że czasem mogę zatrzymać się nad jednym słowem tej modlitwy. Nawet Nie odmówić całej tej modlitwy ustnie, prawda, ale zatrzymać się nad jednym słowem i to słowo medytować nawet przez pół godziny. No to wróćmy. Tu był początek, czyli Ojcze Nasz. Jakie są dalsze części modlitwy pańskiej?
Ojcze nasz, niech się święci imię Twoje. Czyli to wezwanie do tego, żeby właściwie te trzy wezwania pierwsze, które są, które mówią nam o tym, jaki jest Bóg. Mówią właśnie bardziej o naszej postawie, którą powinniśmy zachować na modlitwie, czyli postawie, w której stawiamy Boga na pierwszym miejscu, przychodzimy, aby Go uwielbić. One się przenikają, tak, te wezwania. Tak naprawdę są zaproszeniem do tego, byśmy zobaczyli tę rzeczywistość Boga jako tę, którą On chce, abyśmy tutaj odnaleźli w naszej codzienności, czyli święć się imię Twoje. Tutaj to imię ma się święcić, w moim życiu, a imię to inaczej zarówno i świętość, która oznacza Boga, bo bardzo właśnie często tak Izraelici zwracali się do Boga, żeby nie mówić Jahwe, które jest imieniem świętym, zastępowali je, między innymi mówili właśnie święty, mówiąc o Bogu, ale także i używali pojęcia imię. To przenajświętsze imię, wystarczyło, że ktoś powiedział imię, to wtedy było wiadomo, że chodzi o Boga, czyli niech się święci Twoje imię, czyli niech Twoja obecność będzie pośród mnie taką, jaka jest. Nie taką, jak ja bym chciał, nie tak, jakbym na to liczył, tylko przyjmuję Ciebie z tym wszystkim, co mi dzisiaj dajesz, z tym, jaki jesteś, wiedząc, że to jest jakąś tajemnicą też, że to jest dla mnie darem. Kolejne wezwania właściwie też pogłębiają tę prawdę, no bo to niech przyjdzie Twoje królestwo, wezwanie o to, by Boże Królestwo było pośród nas. I tutaj trzeba pamiętać o tym, że jeżeli mówimy o królestwie, to nie chodzi o to królestwo, które, bo czasem jest tak, że możemy myśleć o tym wezwaniu jako przyzywaniu końca świata, zakończenia mojego życia, zakończenia w ogóle życia ludzkości, tak? Nie, to jest wezwanie do tego, że chcemy, aby Bóg był królem moich spraw dzisiaj, żebym ja troszczył się w tej mojej codzienności o Jego wolę, czy jako król, żeby panował nad moim życiem i nad tym, co robię, czyli że to służyło, bo i tutaj nie chodzi też znowu o jakieś takie postawy, tak jak mówiliśmy, o takie postawy, w których będziemy coś wymuszać albo będziemy udawać kim nie jesteśmy. Nie, to właśnie chodzi w tym naszym codziennym życiu, jeżeli jestem ojcem, żoną, pracownikiem, pracodawcą, właśnie w tym życiu chcę się kierować Bożymi zasadami. Chcę, żeby to Bóg był tym, który jest pierwszy, bo jeżeli On jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu, czyli żeby On był królem mojego życia. I trzecie wezwanie, prośba o to, aby się spełniała wola Boża. No to jest kolejne właśnie pogłębienie tego tematu właśnie obecności Boga w moim życiu, w którym chcę, żeby się realizowało to, co On zamierzył.
I często to jest najtrudniejsze wezwanie, czyli żeby moja wola zgadzała się z wolą Pana Boga, bo często, jak mówi Pismo Święte, myśli nasze nie są myślami Pana Boga, ani Jego drogi naszymi drogami, prawda?
No, dokładnie tak. Dokładnie tak. No i idąc dalej, tak? Idąc dalej, wchodzimy w teraz... Zresztą jeszcze zanim, warto jest powiedzieć, że i tutaj też znowu taka anegdotka trochę zatrważająca też dla mnie była, bo kiedyś chodziłem do chorych, jeszcze jako młody ksiądz, a nawet chyba jeszcze wtedy nie byłem księdzem, byłem klerykiem, ale Komunię Świętą zaniosłem jako szafarz nadzwyczajny do chorej i pamiętam to spotkanie, kiedy no, biedna staruszka, spracowana, właśnie próbowałem ją jakoś pocieszyć, tak, zbolała. No, w nieudolny sposób, no ale z dobrej woli, tak. I ona mówi, proszę księdza, ja wiem, codziennie się modlę, jako w niebie, tak i na ziemi. Więc mnie nic tam dobrego nie czeka.
Perspektywa niezbyt przyjemna.
No, mnie zmroziło wtedy. Autentycznie przez chwilę zastanawiałem się, jak na to odpowiedzieć. Ale no właśnie gdzieś to nawet warto zwrócić na to uwagę, że w takim odmawianiu modlitwy pańskiej ta końcówka właśnie, która mówi, jako w niebie, tak i na ziemi, jest jednym wezwaniem. Niech się wypełni Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi. Zresztą niektórzy także mówią, że jest to tak naprawdę taka klamra, która zamyka te trzy wezwania. To jest tak jakby refren, który jest napisany po tych trzech wezwaniach, ale który można odczytać. To jest też pewna takiej logice tworzenia utworów, modlitw izraelskich, tak? Czyli tak jakby naprawdę on się dotyczył do każdego wezwania, czyli niech się święci imię Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi, niech przyjdzie Twoje królestwo, jako w niebie, tak i na ziemi, niech się spełnia Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi. Czyli ta Klamra, ona przypomina nam o tym, że ta rzeczywistość nieba i rzeczywistość ziemi wolą Boga jest spięta. W Chrystusie ma być tym, co będzie tworzyła pewną jedność, tak? Bo tak naprawdę już tutaj zaczynamy żyć Bożym życiem, już tutaj mamy te promyki nieba i Bóg zaprasza nas właśnie do odkrywania w tej modlitwie tej prawdy.
Czy tak upraszczając, możemy powiedzieć, że modlitwa pańska składa się z takich dwóch części? W pierwszej mówimy o tym, co my możemy zrobić dla Boga i jaki Bóg jest, a w drugiej, co Bóg może zrobić dla nas.
Pierwsza część to właśnie takie uwielbienie Boga. Uwielbienie Boga i ta chęć, żeby właśnie, tak jak powiedziałeś, żeby On był w moim życiu. A druga tak, druga jest takim zaproszeniem Boga w moją codzienność, tak? Ale też w takim właśnie duchu odkrycia tego, co niosła mi ta pierwsza część modlitwy, czyli odkrycia Boga, który jest przy mnie, Boga, który chce moje życie czynić właśnie według swojej woli, ale to, co też powiedziałeś w wcześniejszym odcinku, ale tej woli, w której to małe W staje się wielkim W, czyli ja nie jestem przymuszony, tylko odkrywam, że wola Boża jest czymś najlepszym dla mnie, że staje się moją wolą, nie dlatego, że muszę z czegoś zrezygnować, tylko że widzę, że to jest po prostu naprawdę moje i to jest coś, co ja naprawdę chcę realizować w swoim życiu, bo daje mi to szczęście. Tak? To jest pewien owoc też modlitwy, kiedy odkrywam, że Pan Bóg ma lepszy pomysł. Lepiej się posłuchać Pana Boga i nie czuję, że coś tracę przy tym, ale czuję, że naprawdę jestem, tak można powiedzieć, właśnie w tym zaopiekowany. Tak, te pozostałe wezwania, one są takim zaproszeniem Pana Boga właśnie po tym uwielbieniu Go i odkryciu jako tego, który jest blisko.
I ta druga część pokazuje, że Bóg troszczy się o wszystko, chociażby chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, akurat w tym konkretnym dniu. No i chyba też jedno z najtrudniejszych wezwań, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Często się w taki sposób modlimy, ale życie pokazuje coś innego.
Tak, nawet myślę, że, bo mamy dwa tak naprawdę przekazy u Łukasza i u Mateusza. Zapisują synoptycy ten dwa teksty modlitwy, tak, które podaje im. One się minimalnie różnią, ale możemy zobaczyć w nich, że zwłaszcza u Mateusza, że to jest podkreślone, jakby na końcu wraca ta myśl właśnie o przebaczeniu. Że właśnie Mateusz mówi, że jeśli nie przebaczycie ludziom i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Czyli rzeczywiście ten motyw przebaczenia jest bardzo ważny w modlitwie. Zresztą w innym fragmencie Chrystus sam mówi, jeżeli chcesz przyjść, najpierw pojednaj się, zanim złożysz swój dar, tak? Dopiero wtedy, kiedy już pojednasz się, kiedy wszystko naprawisz, możesz przyjść do mnie i z czystym sercem go ofiarować. Czyli ta To jest też bardzo głęboko logiczne. W centrum Ewangelii co staje? Drugi człowiek, tak? I ten człowiek jest dla mnie takim darem i zadaniem, w którym Bóg mnie kształtuje, uczy mnie miłości. A skoro On jest miłością, to On jest gdzieś staje na styku spotkania z drugim człowiekiem. I ta modlitwa też nas przygotowuje, uwrażliwia na te relacje.
W pewnym sensie też możemy powiedzieć, że modlitwa Ojcze Nasz to jest modlitwa, ale też z drugiej strony to jest modlitwa, która mówi nam o tym, jak się modlić.
Dokładnie tak. To nie jest tekst, to co mówiłem na początku, to nie jest tekst modlitwy, który mamy powtarzać, tak? Ale to jest bardziej wzór modlitwy, sposób, w jaki mamy się modlić. Tak naprawdę każda nasza modlitwa powinna być tak, jak ukazał to nam Chrystus. Powinna przebiegać, czyli najpierw powinno być to uwielbienie, odkrycie Boga, który jest blisko, Boga, który chce wokół mnie tworzyć swoje królestwo i we mnie. Ja Go zapraszam, uwielbiam Go w tym doświadczeniu, Boga, który jest moim Ojcem, który mnie kształtuje i później zapraszam Go w moją codzienność, czyli właśnie ten chleb powszedni, o który proszę, chleb, który jest, no właśnie, czym jest ten chleb powszedni? To jest właśnie to wszystko, co mnie spotyka, te małe sprawy, tak? Czyli nie ma, dla Boga nie ma rzeczy małych. No czasem jest tak, że w takiej formacji duchowej, takiej pseudoformacji duchowej, no Pan Bóg się takimi rzeczami nie zajmuje, niektórzy mówią, tak? No to Pan Bóg naprawdę wielkimi sprawami. To nieprawda jest. Właśnie Bóg zajmuje się najmniejszymi rzeczami. Dlaczego? Bo one nas kształtują, bo one są treścią naszego życia. Tak? Kto jest wierny w małych rzeczach, ten wierny w wielkich będzie. Czyli Panu Bogu zależy na tym, żeby te małe rzeczy były Jemu oddane, żeby one nas kształtowały ku temu, co jest dobre, uświęcały nas. Czyli ten chleb powszedni, czyli to, co nas karmi. Bóg chce, żeby to było od Niego. Zresztą jesteś tym, co jesz. To jest taka też bardzo znana zasada w życiu duchowym. Tak? Czym się żywię, tym gdzieś moje serce się napełnia, tym moje myśli się napełniają. Tak? Więc w modlitwie bardzo ważne jest to, żebym dobrym pokarmem się żywił, bo później pewne rzeczy będą wracać. Będą wracać. Jeżeli niektórzy, zwłaszcza na początkach swojej drogi, gdzieś mają problemy z modlitwą, to właśnie dlatego, że nie przeszli jeszcze czasu oczyszczenia. Ale myślę, że o tym jeszcze będziemy mówili.
Oczywiście o etapach modlitwy na pewno jeszcze będziemy mówili. Cała modlitwa Ojcze Nasz składa się z 7 wezwań. Ta liczba 7 też nie jest przypadkowa.
No jest to w Biblii Pisma, liczba doskonała, liczba Boga, tak? I myślę, że tak. Zresztą nie ma przypadku.
I oznacza też jakąś pełnię, że w tej modlitwie jest rzeczywiście zawarte wszystko, czego potrzebujemy.
Tak, dokładnie tak. Czyli Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy w taki sposób się modlili. Nie nawet tą modlitwą, ale w taki sposób. Dlatego myślę, że warto zrobić taką próbę Przyłożyć swoją codzienną modlitwę do tej modlitwy. Czy jest w nas właśnie to uwielbienie Boga, zobaczenie Go jako tego, który jest obecny w moim życiu, kształtuje moje życie, uwielbienie Go właśnie jako Ojca, no i zaproszenie Go w tą codzienność, którą się karmię, prośba o to, żeby On w tej codzienności mnie żywił, uświęcał, właśnie gotowość do przebaczenia innym, tak, czyli to ułożenie relacji takich, które pozwolą mi budować relacje z Bogiem, bo cokolwiek czynię drugiemu, to tak jakbym uczynił samemu Jezusowi, tak? I wreszcie to wezwanie, które myślę, że jest dość kontrowersyjne, wezwanie o to, żebyśmy nie ulegli pokusie, tak? Które jest nieszczęśliwie dość tłumaczone, tak? Bo to wynika z niego, że to Bóg nas kusi. Ale ono też wynika z takiego sposobu myślenia Żydów, który nam trudny jest do pojęcia dla nas. Żydów, którzy twierdzili, że nic nie ma takiej możliwości, żeby coś się działo poza Bogiem. Że Bóg na wszystko przyzwala. I tutaj możemy Hioba zobaczyć, tak? Początek, gdzie przychodzi diabeł, diabeł, który jeszcze nie jest rozumiany jako ten, ale jako przeciwnik, tak? Przychodzi i mówi, pozwól mi, Panie Boże, pozwól mi go wystawić na próbę, a zobaczysz, że będzie ciebie bluźnił, tak? Że ty mu błogosławisz. Mówi, no idź. Mówi Bóg, idź. Czyli Boga, który no wszystkim decyduje, tak? Że nic się nie dzieje poza Panem Bogiem. To jest trudne do zrozumienia, bo jednocześnie Bóg, który jest dobry, jak może zgadzać się na zło? Jest to pewną tajemnicą, tak? I tutaj też nie zrozumiemy tego do końca, tak jak opatrzność Boża, która jest i czuwa i prowadzi do celu, ale jednocześnie i wolność po drugiej stronie, dzięki której możemy podejmować pewne decyzje. I jedno i drugie nie wyklucza siebie nawzajem. W tej Bożej logice, Bożej pedagogii to jest wpisane i tak samo tutaj Bóg nie jest tym, który nas wystawia na pokuszenie, ale jest tym, który próbuje nam pomóc odnaleźć się. Czyli lepiej właściwie byłoby to tłumaczyć i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Czyli to wezwanie o to, by nasza natura nie uległa właśnie temu, co złe.
Powiedział ksiądz o tym, żeby przyłożyć swoją modlitwę do modlitwy Ojcze Nasz, ale też myślę, że warto powiedzieć o tym, żeby nie wpadać w panikę, że ojej, moja modlitwa nie jest taka, że w pierwszym i w czwartym punkcie nie domagam jeszcze i to jest ogromna tragedia, tylko żeby rzeczywiście mieć taką cierpliwość też do siebie samego i dać sobie czas, że jest to pewien wzór modlitwy ale do którego też się dochodzi z czasem, żeby też nie wpadać <laughs> w jakieś takie przygnębienie czy poczucie winy, że ja jeszcze nie jestem taki, jaki powinien być w tej modlitwie.
No, dlatego Bóg na samym początku mówi, jestem Ojcem. <laughs> Czyli jestem tym, który właśnie cię przyjmuje dzisiaj, tak? Ojcem, który rozumie, że zaczynasz chodzić, więc nie będziesz biegał, który rozumie, że raczkujesz, dlatego pomoże ci i przyjmie cię dzisiaj w tym, jaki jesteś. Myślę, że to jest też bardzo ważne w modlitwie, takie wyzbycie się pewnych oczekiwań względem Pana Boga i względem siebie, czyli przyjmuję to, co jest teraz. Poniekąd to warunkuje spotkanie. Żebyśmy mogli się spotkać, musimy przynieść pewien autentyzm tego, co jest we mnie dzisiaj. Wtedy będzie to głębokie spotkanie. Bóg chce, żebym odkrył Go taki, jaki jest, On jaki jest zawsze i przyniósł do siebie to, co jest dzisiaj we mnie. Czyli tą niemoc, która jest. Dlatego Jezus też mówi, żeby nas uspokajając, moc w słabości się doskonali. Jeżeli nie potrafię się modlić, spokojnie módl się tak, jak potrafisz, a nic więcej nie potrzeba. Pan Bóg, no zresztą było dzisiaj czytane o cudownym rozmnożeniu. Pan Bóg chce, żebyśmy przynieśli do Niego te przysłowiowe rybki i chleb, tyle ile mamy, a On z tego może dokonać cud, którym będzie potrafił nakarmić rzesze i tłumy. My też, jeżeli przyniesiemy, będziemy mogli dać pokarm duchowy tym, którzy przyjdą do nas.
I to jest piękna puenta. Myślę, że taka puenta, która z wielu z nas może spuścić troszkę takiego ciśnienia, żebyśmy stając do modlitwy nie napinali się zupełnie niepotrzebnie, bo to będzie szkodziło przede wszystkim nam przecież, a nie Panu Bogu. I w tym miejscu postawimy kropkę, tą puentą zakończymy. Zapraszamy oczywiście na kolejne odcinki praktycznego poradnika modlitwy. Ksiądz Maciej Czapliński i Sławomir Ćwikliński. Do usłyszenia wkrótce. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.